Jak zamówisz po angielsku kawę z mlekiem i ciasto?
I go please. Coffee is milk or cook. Nie, cook to kuchenka. E, Cooking.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki. Zapraszam na odcinek z komikiem Piotrkiem Szumowskim, który urodził się w Anglii, mieszkał w Australii i wychował w Irlandii.
Tak, ale psa mam z Poznania, więc e, trochę też polskiego znam.
Super.
E, ale dzisiaj odcinek z językiem angielskim.
Zaczynamy! Jaki miesiąc to september?
Wrzesień.
Wrzesień, bardzo dobrze.
Kategoria e, dzisiejszych pytań to angielski. Jak się czujesz?
Dobrze.
Good, można by powiedzieć.
Ja.
Dobra, pierwsze pytanie. Jaki miesiąc to September?
Grudzień. Nie, styczeń.
A January to jaki miesiąc?
Grudzień.
Październik?
Nie, ale jesteś blisko.
Listopad.
Sierpień.
Nie.
Wrzesień.
Wrzesień.
Zawsze mi się mylą.
Październik?
Blisko.
Yy, sierpień.
Co oznacza piece of cake?
Jako idiom?
Jeszcze wie, że to idiom. Jakby jeszcze wie, że to idiom. Po co te pytania zadawać, jak ta dziewczyna wszystko wie?
Że coś jest bardzo proste.
I dosłownie? Piece of cake to?
No już kawałek ciasta.
Dobrze.
Ja ci powiem na przykład a piece of cake dla mnie to przejść kilometr. Co to oznacza?
Dużo ciastek upiec?
Wyzwanie jakieś.
No właśnie nie wyzwanie.
Nie do końca?
This uh, exercise was a piece of cake. To co by to oznaczało?
Że jakieś takie beznadziejne, coś w tym stylu?
Kiedy się go używa? W sensie spotkałeś się z tym zwrotem gdzieś?
E, no, wydaje mi się, że w jakichś cukierniach, coś w tym stylu, tak?
<laughs> Bardzo mi się podoba, jak najprostszą linią oporu poszedłeś. A piece of cake to jest kawałek ciasta, ale oni tego mówią, wiesz, to jest kawałek ciasta i co mają na myśli?
A, no. Tak, tak. Oni pokazują na ciasto, ale no, oni inaczej mówią ten kawałek.
W wielkim skrócie pokazują ciasto i mówią, że to inne ciasto.
Dokładnie.
Dobra. A piece of cake to trzy, dwa, jeden.
Najlepszy ukrojony fragment ciasta. Yy...
Bardzo mi się podoba, jak ten idiom znaczy dokładnie to samo, co w rzeczywistości to zdanie.
Pytanie do widzów. Co oznacza słowo fabric? Swoje odpowiedzi klikajcie tutaj, gdzie jest literka I, a ja was zapraszam do Quiz House'u, tam jest też quiz język angielski. Kiedy mówimy has, a kiedy mówimy have?
Mm, has mówimy w trzeciej osobie liczby pojedynczej, a have we wszystkich innych.
Tak jest, bardzo dobrze.
W zależności od czasu, nie? Has to w czasie przeszłym, a have w teraźniejszym.
Have to to jak e, coś się ma, e, jak jakąś nie osobę, tylko rzecz. You have a good stuff, o, na przykład.
Has, jeśli załóżmy ktoś opuści pokój, to he has a room.
No.
E, a have?
No.
Have? E, no posiadać, czyli na przykład trzymasz mikrofon, posiadasz.
E, have e, do zdań tworzonych w czasie teraźniejszym, has, do w zdaniach zaprzeczających.
Mhm. Mhm. Możesz to użyć y, has w zdaniu zaprzeczającym? Czyli na przykład powiedzieć, on nie był w kinie?
It is don't have, hasn't, Kina.
Has na przykład dajemy do I, she, he, is, it, a have do you, they, e, we.
No, czyli I has?
Mm, No ja mam, tak?
A jak powiedzieć po angielsku, czuję do ciebie pociąg?
I'm attracted to you.
Tak, bardzo dobrze.
Na pewno nie I feel train to you, nie?
Nie, nie, nie.
No nie.
Ale może I feel pendolino for you?
I feel pendolino for you.
Jak taki, jakiś szybki pociąg.
I feel uh, train to you.
To nie brzmi dobrze. To nie jest taki pociąg ciuch, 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 to jest taki pociąg seksualny na przykład.
No jasne, jasne.
Możesz się śmiało patrzeć na mnie, jak to mówisz.
Mm.
<laughs> To jest, dokładnie tak się mówi. To jest, to jest po angielsku, to w każdym języku się tak mówi. Czyli ja mogę po prostu uznać to jako odpowiedź i nie szukać dalej? Czy chcesz dać?
Jeszcze ruszyć brwią.
Wow. Wow, no, no to ewidentne.
Ja bym powiedział po prostu I love you.
I love you, o, to miło.
Penis, drobne, takie albo grosze.
Grosze to są te pensy brytyjskie, ale penis to te drobniaki grosze.
Mhm.
Coś tam wspólnego z Wielką Brytanią. Ciężkie są? Śmierdzą ci po nich ręce?
Fasolki.
Penis. No właśnie, o to mi chodziło.
Penis.
No
penis, bo tutaj penis ma jedno N, to mamy dwa N.
No tak.
I co to za penis w takim razie?
Mm, no na pewno nie to, co miałem na myśli.
Może radzę panu przeczytać?
Penis.
Penis. I co, to jest penis?
Nie, bo jest dwa N.
<laughs> No, to dłuższy penis może.
No nie.
Penis. To chodzi o długopisy?
Y, nie, to jest pen.
To może kucyki?
Nie, to ponis.
Aha.
Penis to laga.
No.
No, inaczej, bo nie chciałem się wyrazić.
Czytacie i mówicie, co on oznacza.
Q. Kolejka.
Świetnie.
Przed świętami jest dużo więcej Q. W Black Friday są Q.
Obniżki? Wyprzedaże?
Kłeł?
Q.
Mm, komórka, telefon?
Nie, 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 nie.
Kłaj.
Q.
Q.
Dużo tego było w P R L-u.
Talony.
Jak?
Kłe, nie wiem, zawsze mi to sprawia problem.
No, jak...
Kłeł, kłeł, kłe, kłe.
Jeszcze raz?
Kłe, kłe, nie wiem, kłeł.
<laughs> Jeszcze ostatni raz, jakbyś mógł powiedzieć to słowo.
Kłeł, <laughs> kłeł, kłe, kłe.
Kiwi? Qui, e, to też miałem. Ku, qui, quie? Qui, que? Kiwi? Kiwi?
Poprawna odpowiedź.
No dobra, moment. K, e...
Zupełnie nie była poprawna, <laughs> przepraszam. Chciałem ci po prostu dodać otuchy.
K.
Ale Q.
I use the tube, to jest użyłam metra.
Brawo! Tego nikt nie wiedział.
I... O.
Super.
<laughs> Użyłem tuby, nie?
Jakiej tuby?
YouTube'a. Użyłem tuby?
Jakiej tuby? Co to za tuba?
Co za tuba? Nie mam pojęcia. Myślę, że zwykła tuba.
Czyli?
Czyli użyłem rury.
Skreślone YouTube.
E, używam tuby.
Tuby używasz? A co to może być tuba?
Instrument.
Spoko. A coś, co ma kształt tuby?
Trąba.
E, używam e, filmów?
Użyłem
Rury? <laughs> Jak...
Co to? Co tu się dzieje? Co na twoich łapach się stało? Ola, coś ci, coś ci No.
Boże, pokazałam coś bardzo złego. Luggage to jest y, bagaż.
Tak jest, bardzo dobrze.
Lu, lag, language? Nie, Lag, luggage.
Luggage. Luggage. To w pociągach ludzie mają luggage.
Gazeta.
Mm, Lagu, ladżu, e, to jest język, mi się wydaje.
Language, język.
Language, czyli język.
Przeczytaj jeszcze raz.
Language.
Jeszcze raz.
Lang- language.
Jeszcze raz.
Language.
Nie.
Language? Nie, language. Language? Lunch?
A spróbuj jeszcze raz przeczytać.
Language? Nie, moment. Lau, lauch? Lauch?
Pytanie do widzów. Co oznacza słowo blink? Tutaj klikajcie swoje odpowiedzi, jest literka I. Mam nadzieję, że dobrze odpowiecie.
I następne, y, ostatnie y, wyrażenie to...
Do the ironing.
Czyli?
Czyli prasowanie.
Uuu, udało się! Wszystkie poprawne odpowiedzi.
No nie wiem, to może coś, coś ze stalą na pewno jest takiego, czyli wywnioskowałbym, żeby bądź twardy.
Ironia, czy nie?
Nie, nie, nie. Kojarzysz Ironmana?
No.
Z czego jest znany Iron Man? Że z czego ma zbroję?
Szlachetnego metalu, ale którego to nie powiem.
Z metalu, z żelaza, tak?
No. No.
I jak tak weźmiemy...
Być żelazny.
Do you ironing?
Jeszcze raz?
Do, a, do the ironing. Tworzyć ironię.
Jestem si silny? Nie.
Jak Iron Man?
No, <laughs> bardziej się z tym kojarzy.
tak? No nie, no nie.
Ironik mi się jedynie z czym kojarzy, to z ironią.
No tak.
No.
Czyli...
On ma ironię?
Eee, żartujesz sobie?
A, y, nie ma znaku zapytania?
Aha, no to żartujesz? Nie żartuj.
Przeczytaj i powiedz, co to znaczy. Sunday. Eee, niedziela.
Niedziela, tak jest?
E, Sunday, no to sobota mi się wydaje.
Nie, ale jesteś blisko.
E, Sunday, piątek.
Sunday, sobota?
Eee, Sunday.
No.
No to chyba słoneczny dzień.
Tak jest. Jest to na pewno dzień słońca.
Jak zamówisz po angielsku kawę z mlekiem i ciasto?
Can I order a coffee with, with milk and a cake?
Tak, bardzo dobrze.
Can I please coffee and uh, cake? Coffee to uh, coffee and milk and cake.
Cafe and y, cake, please. Please, please, tak.
Uh, please coffee and uh, cook, cook cake. Cake.
Cake, A jeszcze z mlekiem.
Uh, please coffee with milk and cook.
no. And cake.
Cake, cake, cake.
I jeszcze jakiś czasownik.
Coffee uh, with milk.
Okej, to mówisz czasownik, mówisz kawa z mlekiem i ciasto. To jest tak dosyć niemiło.
Please.
Please, okej, ale proszę, ale znowu nie mówisz, że poproszę o, jakby wiesz, o co chodzi, jakby chciałbym dostać.
Could you?
O co mi chodzi? Could you, co?
Could you please?
Could you please?
Could you please?
Coffee will with milk and uh, cookie, please.
I go please. Coffee. Is milk?
Or cook. Nie, cook to kuchenka. E, cooking.
No to hello, can I please uh, coffee with milk and uh, cook, kick, cookies.
Tam ci zabrakło czasownika chyba.
Cookies piętnaście. <laughs> Sorry, can I please uh, milk and coffee?
Jak po angielsku powiesz, mój kucharz gotuje ciasteczka? Maja, pytanie do ciebie.
My chef is cooking, no, baking some cookies.
Słuchajcie, dziewczyny powiedzą poprawnie na wszystkie pytania tutaj.
My cooker uh, cook uh, uh, cookies.
My cookman cook good pie <laughs> and cookies.
Nie wiem dlaczego, ale to brzmiało bardzo po niemiecku przez moment.
No.
My cook, my cook, ten...
My master is cooking cook.
Czym się różni how much od how many?
How much to jest jak wiele niepoliczalne, how many to jest jak wiele, ale w stosunku policzalnym.
Super, rewelacja, bardzo dobrze.
How much to jest jak dużo chyba?
A how many?
Eee, jaka ilość? Czy ile właśnie?
How much to jest y, zrobić.
Dobra, a how many?
E, przeciwieństwo tego.
Czyli, czyli nie robić, tak?
Tak.
Czyli how much to jest zrobić coś, a how many to jest nie robić.
Tak.
Co oznacza skrót D I Y?
Do it yourself.
Dobrze.
Do it.
Do it you.
A Dena.
Jeszcze raz?
Dena.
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 Kurde, pamiętałem to kiedyś, to było, że daily coś tam, tak?
No. Do it.
Young to jest takie motywacyjne, nie? Zrób to młody, nie? Eee.
Stary, ja w ogóle uważam, że ten skrót powinien taki już być od teraz. Od teraz po prostu zmienimy ten skrót i będzie do it young. Elo. Po prostu rób to, jak jesteś młody.
Jak się mówi poprawnie, potato czy tomato?
Przecież to dwa różne są.
A co to jest?
Potato to jest ziemniak, a tomato to jest pomidor.
Bardzo dobrze, gratulacje, nie dałem się nabrać. <laughs> Rewelacja, super.
Mm, potato.
Potato. A co to jest tomato?
Eee, nie ziemniaki, tylko pomidory.
Jak się mówi poprawnie, potato czy tomato?
Tomato.
Potato.
A tomato do czego się mówi?
Do pomidorów.
Poprawnie mówi się potato czy tomato?
Potato.
Źle.
Tomato?
A co to jest potato, a co to jest tomato?
Pomidor.
A potato?
O k***a.
No ale to jest to samo, tylko w tych. E, amerykańska wersja angielska, tak?
Czytacie i mówicie, co ono znaczy.
Discount, zniżka.
Marka, nie wiem.
Nie marka.
Coś z zawodem.
Nie, nie.
Nie.
Tu w sklepach są discounty.
Wy wystawy?
No, wystawa.
Usuwanie? Usunięcie? Discount?
To jest usunięcie?
No tak.
Cut? O to ci chodzi?
Nie, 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 jako że usunięcie czegoś, tak?
Jak zwykle ludzie nie mają wiedzy.
Uh, as always, I have no idea what I'm talking about.
A ludzie powinni znać język angielski.
And people should only know Pol the Polish language.
A ja was teraz zapraszam na materiał komediowy Piotrka Szumowskiego.
And you guys should watch the, the funniest comedian in the world.
O nazwie Pół Człowiek, Pół Główek.
His, it's Peter Szumowski and it's a half man, half uh, Brain.
A my się widzimy co wtorek o szesnastej.
Don't ever watch this show again.